Żadnych problemów.
Wszyscy myśleli, że będą korki, a to taki luz.
No w tej chwili tak.
Na chwilę obecną ruch odbywa się prawidłowo, więc nie ma problemu, żeby wchodzić na skrzyżowanie i kierować ruchem.
Nie denerwują się, że tu pozamykane i nie można tu wjechać, tam przejść?
Nie ma aż takiego natężenia, żeby ten poziom stresu był aż na takim wysokim, wysokim poziomie.
To fakt. Poziom stresu w Krakowie na dzień przed rozpoczęciem Światowych Dni Młodzieży minus 10. Jest szansa, że tak zostanie, jeżeli mieszkańcy na powitanie pielgrzymów i Papa Mobile nie wyjadą swoimi mobile.
Jeżeli ktoś zrezygnuje z samochodu, jeżeli on mu jest niepotrzebny i może wybrać inne środki lokomocji, na pewno sprawnie przemieści się po mieście.
Tym bardziej, że z kolejnymi dniami sytuacja na drogach może być gorsza.
Te główne ulice, gdzie będzie poruszał się chociażby papież, będą na ten czas zamknięte całkowicie.
Na razie są zamknięte połowicznie, to znaczy niby zamknięte, a jednak czynne.
Droga dla pieszych, czyli zupełnie jakby ten cały deptak był nie do użytkowania.
Czyli że teoretycznie tak, że teoretycznie od przedwczoraj, ale praktycznie to tam se można chyba.
Paranoja.
Tak pani sądzi?
No bo jak, no. <laughs>
Ale że co, że paranoja, że nieczynna, czy że paranoja, że piszą, że nieczynna, a czynna?
No o to chodzi właśnie.
Poza tym chodzi też o to, że niektóre sklepy i punkty usługowe wywiesiły białą flagę i zamknęły się na czas Światowych Dni Młodzieży. Kto mieszka blisko Błoń i chciał zrobić się na bóstwo, to już się nie zrobi.
Proszę bardzo, uprzejmie informujemy, że w dniach 23 lipca, 2 sierpnia salon Farma Urody będzie nieczynny. Dzień dobry, pan widzę, o jedzenie pan zadbał, a czy o urodę pan zadbał?
O, to już ostatnio u fryzjera sobie byłem.
Przed 23. I prawidłowo, bo tutaj nieczynny 23 do 2 sierpnia, więc nic by pan nie zrobił kompletnie.
Tak, zgadza się.
Mieszkanie też nie zyska nowego abażuru w papieskich barwach.
Nie będzie dojazdu tutaj, cała ulica będzie zamknięta.
Czyli, że po prostu nawet jak ktoś by chciał, to i tak nie dotrze.
Myślę, że będzie ciężko. Poruszanie po Krakowie będzie bardzo ograniczone.
I co ktoś ma zrobić, jak zapragnie wtedy kupić sobie abażur?
Musi poczekać.
Poczekać już po zakończeniu Światowych Dni Młodzieży trzeba będzie na dworcu. Dlatego PKP zadba, żeby każdy wsiadł na czas do pociągu i to niekoniecznie byle jakiego.
Tutaj staną specjalne bramki oznakowane literami. Na telebimach będą się wyświetlały poszczególne połączenia. Zależnie od tego, jakie połączenie będzie pielgrzyma interesowało, to temu połączeniu będzie dedykowana określona bramka i tą bramką będzie należało przejść.
Czyli prosto do bramki i do pociągu.
I do pociągu.
Brzmi niby prosto, ale i tak lepiej poświęcić trochę czasu na ogarnięcie wszystkich informacji.
Uruchomiliśmy specjalną stronę kolejsdm.pl. Na tej stronie można znaleźć wiele praktycznych informacji, chociażby o tym, na jakich stacjach wysiadamy, udając się na uroczystości, które stacje są wyłączone z ruchu.
Żeby o wszystkim się dowiedzieć, najprościej jest wejść po prostu na stronę ZIKiT-u czy też Urzędu Miasta.
Tych informacji jest dużo, wystarczy poświęcić na to kilkanaście minut, żeby wiedzieć, jak miasto będzie zorganizowane, żeby nie być zaskoczonym. Te informacje też będą na bieżąco podawane mieszkańcom.
Ale jak to w takich sytuacjach najczęściej bywa, najlepiej sprawdza się zdrowy rozsądek.
Jak będą te dni młodzieży i tak dalej, no to nie będę szła tędy, ale dzisiaj.
To wtedy pani uszanuje, że nie można, ale dzisiaj se można.
Tak jest, <laughs> tak jest.
Proszę bardzo.
Jonasz Jasnorzewski, Onet.